Przed nami prawdziwy jesienny miks. Trochę deszczu, trochę słońca i spory spadek temperatury. Dzień dobry Państwu, Gabriela Szewczyk. Zapraszam na prognozę pogody. W piątek pogoda będzie dość zmienna, ale raczej spokojna. Rano miejscami pojawią się przelotne opady, które szybko ustąpią. W drugiej części dnia nie zabraknie też chwil ze słońcem. Temperatura maksymalna wyniesie około trzynastu stopni, a wiatr powieje z zachodu słabo i umiarkowanie do pięciu metrów na sekundę. Wieczorem znów może się miejscami rozpadać, a temperatura spadnie do około dziewięciu stopni. W sobotę pogoda stanie się znacznie bardziej kapryśna. Od rana dominować będą chmury i deszcz, chwilami dość intensywny, szczególnie przed południem. Temperatura w ciągu dnia nie przekroczy siedmiu stopni, a w godzinach popołudniowych miejscami spadnie nawet do czterech do pięciu stopni. Wiatr umiarkowany i chwilami silniejszy z zachodu oraz północnego zachodu osiągnie w porywach do dziewięciu metrów na sekundę, przez co odczuwalna temperatura będzie jeszcze niższa. Wieczorem i w nocy opady stopniowo będą słabły, ale niebo pozostanie całkowicie zachmurzone. W niedzielę wreszcie odczujemy poprawę. Po deszczowej i chłodnej sobocie przyjdzie dzień z większą ilością słońca. Od rana rozpogodzenia i błękitne niebo, ale poranek będzie zimny, miejscami zaledwie jeden do dwóch stopnie. W ciągu dnia zrobi się nieco cieplej, maksymalnie osiem stopni przy słabym i umiarkowanym wietrze z północnego zachodu. Wieczorem pogoda spokojna, bez opadów, ale temperatura szybko spadnie ponownie w okolice dwóch do trzech stopni. Podsumowując, piątek umiarkowany i przejściowy, sobota deszczowa i wietrzna, a niedziela przyniesie słoneczny, choć chłodny finał tygodnia. Prawdziwa jesień. Smacznych cynamonek i udanego weekendu.